Stowarzyszenie Polskie Telewizje Lokalne i Regionalne realizuje wyjątkowy cykl dwunastu filmów pod tytułem Ekranowe wędrówki po śladach żywego dziedzictwa kultury na Kaszubach. W ramach projektu przybliżymy niezwykłe kaszubskie tradycje, takie jak sztuka gawędziarstwa, hafty, muzyka i taniec ludowy, a także zwyczaje pielgrzymkowe. Dzięki nowoczesnym technologiom, takim jak sztuczna inteligencja, dziedzictwo Kaszub zostanie zachowane i przekazane kolejnym pokoleniom. Finał projektu odbędzie się pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy to wszystkie filmy zostaną wyemitowane na antenach telewizji lokalnych w całej Polsce. Zapraszamy Państwa do odkrycia z nami bogactwa kaszubskiego dziedzictwa kulturalnego. Muzyka i taniec to dusza kaszubskiej kultury. Dziś odwiedzimy kaszubski zespół pieśni i tańca Kościerzyna, który kultywuje i wciąż rozwija tradycyjne kaszubskie tańce i ludowe pieśni. Poznamy także tradycyjne i występujące tylko na Kaszubach instrumenty ludowe. Następnie spróbujemy za pomocą narzędzi sztucznej inteligencji wygenerować kaszubską piosenkę. Zapraszamy więc do świata tańca i muzyki Kaszub.
O, historia tańca ludowego. To raczej pytanie do choreografa jest, ale to no, no taniec ludowy, taki taniec moim zdaniem wywodzący się od prostych ludzi, którzy przecież też poza pracą też się bawili, tak? Były takie momenty, że e, też po, po ciężkiej pracy przychodził czas na rozrywkę jakąś. E, I to było na przykład na weselu, czy po, po jakichś dożynkach. E, tak, no i, i ta najprostsza forma chyba jakby kontaktu ze sobą, e, tej radości przebywania razem i, i, no i dobrej zabawy przede wszystkim, bo taniec to dobra zabawa przecież. Muzyka w ogóle europejska, ta muzyka e, wywodząca się o, o, od ludu, to ona się zmierza, e, zmienia, tak jakbyśmy zmierzali z południa Europy na północ, tak? Ta muzyka staje się surowsza i to nawet e, nie musimy porównywać muzyki włoskiej do muzyki polskiej, bo to też w, jakby w naszym kraju widać, że ta muzyka góralska, ta muzyka południa Polski, ona jest zupełnie inna niż e, muzyka tutaj z północy, nasza, my tutaj jesteśmy e, na północy e, kraju. I ta nasza muzyka kaszubska, no to ona się różni na pewno instrumentarium.
Skoro o instrumentach mowa, to dwa wyjątkowe kaszubskie instrumenty zaprezentuje nam pan Rajmund Knitter.
Haha.
Witôjta bardzo, bardzo serdecznie. Rajmund Knitters, terô dlô waju. Słëchôjta, jô jem z Kaszëb i jô trochę grajã, czyli gram. Gram w kaszubskiej kapeli, która się nazywa Zgrywańce, moi drodzy Państwo, a ze mną jest piękny instrument ludowy nasz, charakterystyczny, czyli diabelskie skrzypce. Coś szczególnego jest z tym instrumentem. Otóż, mili Państwo, dzisiaj żadna kapela nie może się bez niego obyć, bo jest instrumentem jakże rytmicznym. Ale to, moi drodzy, nie jedyny element, który jest kaszubskiego formatu instrumentalnego. Za chwileczkę pokażę Wam jeszcze jeden bardzo ciekawy. I będzie specyficzny, bo do gry na nim potrzeba aż trzy osoby. Kaszëbsczé jezora, kaszëbsczi las, Kaszëbë, Kaszëbë wòłają nas. Proszę Państwa, tym instrumentem, który nazywa się burczibas. Burczibas składający się z beczki i z denka wyciągniętego e, końskiego włosia, moi drodzy Państwo, e, wykonywało się antymuzykę, czyli dźwięki rur takie burczące, które kiedyś miały odstraszać złe moce. Gdzieś dzieciaki, czy też kolędnicy w czasie Adwentu i Bożego Narodzenia, Gòdów naszych kaszëbsczich, chodzili z nim i grali, śpiewając do niego piękne pieśni bądź kolędy. Czy nam zagra ten burczibas? Oj, chyba mało wody. Hmm, polejmy sobie jeszcze. Czyż nie fajny, czyż nie piękny ten głos?
Kolejnym niezwykłym kaszubskim instrumentem jest bazuna, czyli dawna kaszubska trąba sygnałowa, której dźwięki w przeszłości niosły się po kaszubskich lasach i jeziorach.
Nazywam się Ireneusz Brauer. Prowadzę warsztat taki przydomowy, warsztat instrumentów ludowych, który wytwarzam właśnie bazuny lub jeszcze inne instrumenty ludowe. Do moich najlepszych wychodzą właśnie tutaj bazuny, które mam akurat przed Państwem leżą. Są to bazuny ceremonialna, największa, która ma dwa metry i czterdzieści centymetrów, czarna, rybacka, czyli knepicku po kaszubsku mówiąc. Następna jest to pasterski róg, bazuna pasterska tak zwana, drewniana. I nasz pierwszy jako prewizór na instrument kaszubski, czyli bazuna zrobiona z krowiego rogu. To jest pierwszy, jaki od tego właśnie powstawały właśnie nasze pierwsze bazuny na Kaszubach, jakie mogły być.
Bazuna rybacka, tak zwana knepicku, czyli bazuna robocza, czyli będąca w, w łodzi, i ona służyła do komunikacji się w porannej, porannej zorzy. Jak rybacy wracali z jeziora, z morza, to sygnalizowano tym, żeby się zorientować w terenie, gdzie jesteśmy na wodzie, gdzie mamy przypłynąć do danej strony brzegu. Czemu knepicka? Knepicka dlatego, że uczono chłopców pierwszego fachu rybackiego, więc ich używano, bo chłopcy trąbili na nich i się uczyli trąbić i fachu przy okazji rybackiego. Sygnał był zróżnicowany, bo każda rodzina miała przypisany swój sygnał i każdy trąbił we własnym, własnym wydaniu i własnej tonacji dźwięku, żeby łodzie nie, że wszyscy przypłynęli do jednego strony, strony brzegu, czyli każdy przypływa, każda rodzina płynęła do danych sygnałów, które trąbiła rodzina. Kaszuby to są domy stałe na pustkach tak zwanych, więc domy były oddalone od siebie o paręnaście kilometrów, o dwa trzy kilometry od gospodarstwa. I gospodarz do gospodarza sygnalizowali właśnie takimi bazunami, dużymi bazunami sygnalizowano, że tam ma przyjść do gości na, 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 na pomocy przy polu, czy tam, czy zwierzynie, czy czymkolwiek. No inaczej mówiąc po naszemu, telefon komórkowy, współczesny telefon komórkowy.
Mówiliśmy o historii, mówiliśmy też o instrumentach, więc teraz poznajmy jeden z ludowych zespołów kaszubskich, jakim jest Kaszubski Zespół Pieśni i Tańca Kościerzyna.
Kaszubski Zespół Pieśni i Tańca Kościerzyna to taka organizacja, która promuje kaszubszczyznę na co dzień. Pokazujemy tańce, śpiewamy w języku kaszubskim i gramy też na instrumentach. Pokazujemy trzy suity kaszubską zabawę, suitę morską i dzewczęce wróżbę. I każda ta suita charakteryzuje się czym innym. Zespół działa od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku i występujemy zarówno na scenach polskich, jak i zagranicznych. Nasz zespół składa się z czterech sekcji. Jedną z tych sekcji jest sekcja dziecięca, którą mogliśmy już zobaczyć. Jest też sekcja wokalna, w której dzielimy się na cztery głosy, dwa męskie i dwa żeńskie. Jest również sekcja instrumentalna oraz sekcja baletowa.
Jestem członkiem zespołu od lat dziewięćdziesiątych już tak naprawdę. Całą ideę tutaj mojego uczestnictwa w tym, w tym przedsięwzięciu zapoczątkował mój kolega, który e, zabrał mnie na próbę, e, na próbę chóru, bo należę do sekcji wokalnej naszego zespołu. No i od tamtego czasu tutaj wspólnie działamy. Pracujemy, spotykamy się z ludźmi i cieszymy się dobrą atmosferą, a w moim, w mojej sytuacji obecnej to zespół też jest w pewnym sensie odskocznią od takiego codziennego dnia pracy i, i pozwala troszeczkę zapomnieć o, o, o tych obowiązkach i naprawdę jest przyjemnością tutaj pracować.
Kaszuby kojarzą się generalnie ludziom w Polsce chyba z kaszubskimi nutami. I to jest taki, taki też jakby z ludu rzecz, która wyszła, bo uczono dzieci w ten sposób. My tu teraz w zespołach używamy takich namalowanych gdzieś tam na płótnie, tak, rzeczy, a to się kiedyś nawet po prostu kawałkiem cegły na drzwiach od stodoły malowali, czy tam rysowali i, i, i pokazywali. W ten sposób dzieci uczyły się po kaszubsku mówić. No, nikt nie pomyślał z tych zaborców, książki polskiej nie możesz mieć, ale nikt nie powiedział, że nie można dzieci uczyć z obrazków, tak? I to, I to jest taki, taki chyba najbardziej charakterystyczny e, utwór. No i wszyscy chyba jak kojarzą Kaszuby, to są słynne Kaszëbsczé Jezora księdza Peplińskiego, gdzie e, w każdym jakby miejscu Kaszub to e, i w Kłestiżnie trampnie nogą, i w Betowie, tak, e, więc zmieniają się te miejscowości. To jest taki chyba najpopularniejszy e, utwór kaszubski muzyczny znany w Polsce. Muzyka kaszubska dzisiaj, no ona funkcjonuje, żyje w zespołach pieśni i tańca. Ona jest w różny sposób, tak? Ludzie podchodzą do niej. Niektórzy opracowują właśnie artystycznie, niektórzy idą w tą stronę tego folku. Niektórzy starają się grać w takiej formie prostej bardzo, jak to, jak to być może dawniej było, bo to nie używano zapisu nutowego, my nie wiemy tak naprawdę, jak, jak to wyglądało. Ale no festiwale przede wszystkim, to tak jak w całym kraju, tak? Festiwale tych zespołów jest bardzo dużo, my też mamy, mamy zaprzyjaźnione swoje e, z innych regionów i to, e, to właśnie te festiwale, tak, to tutaj, tutaj myślę, że to jest, to jest właśnie to miejsce.
I na koniec tego odcinka chcielibyśmy Państwa zaprosić do małego eksperymentu. Korzystając z programu do generowania muzyki opartego na sztucznej inteligencji Suno A I, wygenerowaliśmy próbkę kaszubskiego utworu opartego na piosence Kaszëbsczé Jeziora. Oto efekt.
Kto chce spędzać dobre czasy, Niech do kaszëbsczich jedze lasów, tam gdzie lëdze są radosne. Pomogą w biedze, zawsze godne. Kaszëbsczé jezora, kaszëbsczi las, Kaszëbë, Kaszëbë wołają nas. Kaszëbsczé jezora, kaszëbsczi las, Kaszëbë, Kaszëbë wołają nas. Chtëren nie wié, dze to leżi, niech do Kościerzyny szybko bierze, tam na rynku tupnie nogą. Tedë kòżdi wskaże.
Czy polskie samorządy mogą być przykładem dla tych zagranicznych? Oczywiście. Dzięki współpracy transgranicznej i projektom realizowanym w ramach unijnego programu Interreg, gminy takie jak Wejherowo mogą wyznaczać nowe trendy w usługach komunalnych. W najnowszym odcinku audycji Unia to się opłaca przyjrzymy się bliżej transgranicznym projektom, które wspierają rozwój, współpracę oraz integrację europejskich regionów.
Witajcie w audycji Sekrety Wysoczyzny Elbląskiej. Zapraszamy Was w podróż po jej najciekawszych zakątkach. W dzisiejszym odcinku wybierzemy się do Tolkmicka, malowniczego miasteczka otoczonego wodami Zalewu Wiślanego i bujnymi, dzikimi lasami Wysoczyzny Elbląskiej. Przygotujcie się na sporą dawkę wiedzy i pięknych, urzekających widoków.
Tolkmicko i okolice mogą być idealnym miejscem na kilkugodzinny wypad, a nawet na wycieczkę na kilka dni. Miasteczko otoczone jest wodami Zalewu Wiślanego i wspaniałymi lasami Wysoczyzny Elbląskiej. To idealne miejsce wypoczynku dla tych wszystkich, którzy uwielbiają spokój, przyrodę, nieśpieszny rytm życia w ramach takiego popularnego dzisiaj ruchu slow life. Pierwotnie obszar Tolkmicka i okolic był zasiedlony przez Pogezanów. W pobliżu dzisiejszych granic miasta znajdował się gród pruski z okresu wczesnego średniowiecza. Na lata tysiąc dwieście trzydzieści trzy do tysiąc dwieście trzydzieści osiem datuje się okres podbijania tych ziem przez Krzyżaków. Jednak pierwsza pisemna informacja, pierwsza wzmianka dotycząca Tolkmicka pojawia się dopiero w tysiąc trzysta dwudziestym szóstym roku. Osada występowała wówczas pod nazwą Tolkemit. Historia dworca w Tolkmicku, który został wybudowany w tysiąc dziewięćset pierwszym roku, jest ściśle związana z linią kolei nadzalewowej. W zamyśle niemieckich projektantów miała ona połączyć Elbląg z Królewcem. W maju tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku ukończono budowę odcinka z Elbląga do Fromborka, a we wrześniu oddano już do użytku odcinek łączący Frombork z Braniewem. Od początku istnienia linia określana była mianem Elbląskiej Kolei Nadzalewowej.
Najważniejszym zabytkiem Tolkmicka jest kościół pod wezwaniem świętego Jakuba. Miłośnicy historii z pewnością docenią tę budowlę, która dla mieszkańców jest prawdziwym powodem do dumy. Jego historia sięga aż czternastego wieku, aczkolwiek w szesnastym wieku i niespełna dwa stulecia później kościół stał się ofiarą pożarów. Jego remont i przebudowa nastąpiły dopiero na początku dwudziestego wieku. Nie zmienia to jednak faktu, że w środku znajdziemy niecodzienne dzieła sztuki sakralnej. Obecnie kościół ma kształt trzynawowej bazyliki. Interesujące są arkady wieńczące nawę poprzeczną oraz gotycki portal. Warto zobaczyć z bliska stojące przed fasadą wieży dwie cenne rzeźby, Madonnę z tysiąc siedemset czterdziestego piątego roku i świętego Jana Nepomucena z tysiąc siedemset trzydziestego szóstego roku. Autorem obu tych rzeźb był Krzysztof Perwanger, znany rzeźbiarz, twórca wielu ołtarzy i figur zdobiących do dziś niektóre warmińskie kościoły. W bryle kościoła dominuje wysoka, masywna wieża czworoboczna z zegarem. Na wieży zawieszono trzy neogotyckie dzwony, dwa jednakowej wielkości pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny i świętego Andrzeja oraz największy pod wezwaniem świętego Jakuba. Pochodzą prawdopodobnie z roku tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego i tutaj warto się zatrzymać przy tym dzwonie świętego Andrzeja, ponieważ tam widoczne są ślady ostatniej wojny w postaci otworów po kulach. W centralnej części miasteczka znajduje się ratusz wraz z punktem informacji turystycznej. Będąc w ratuszu, warto wejść na wieżę widokową, z której roztacza się piękny widok na Zalew Wiślany. Tutaj ma swoją siedzibę również Muzeum Regionalne, w salach którego możemy zapoznać się z historią regionu oraz oglądać czasowe wystawy lokalnych artystów. Miłośnikom nieco większych wysokości polecamy wejście na wieżę widokową znajdującą się między Tolkmickiem a Nowinką. Roztacza się z niej również przepiękny widok na Tolkmicko, ale także na Zalew Wiślany, a z drugiej strony panorama okolicznych pól i lasów. Wieża jest jednym z przystanków gry Zdobywca Wysoczyzny Elbląskiej, w której można zagrać w naszej aplikacji Kraina Buka. W Tolkmicku, które ma bardzo bogate tradycje rybackie, znajduje się także największy port nad Zalewem Wiślanym. Jest to idealne miejsce na rodzinny spacer i przede wszystkim możliwość obserwowania pracy w porcie, która wbrew pozorom może być niezwykle fascynująca. W porcie możemy także kupić świeże ryby lub w okresie letnim wybrać się na rejsy do Krynicy Morskiej lub do Fromborka. Między Fromborkiem a Tolkmickiem w wodach Zalewu Wiślanego znajduje się słynny Święty Kamień. W zależności od poziomu wody oddalony jest od kilkunastu do kilkudziesięciu metrów od brzegu. W pobliżu głazu znajduje się kameralna dzika plaża z pięknym widokiem na wody Zalewu Wiślanego, a patrząc dalej w kierunku północno-wschodnim można cieszyć się widokami na wzgórze katedralne we Fromborku.
Ten pokaźnych rozmiarów głaz, wpisany do rejestru pomników przyrody, został przyniesiony przez lądolód skandynawski. Ma on ponad czternaście metrów obwodu i ponad dwa metry wysokości. Legenda głosi, że rzucił go jeden z braci olbrzymów zamieszkających niegdyś okolice Zalewu Wiślanego. Jeden z nich mieszkał w lasach Wysoczyzny Elbląskiej, drugi zaś na Mierzei Wiślanej. Żyli w zgodzie do czasu, gdy jeden z braci nie uniósł się ogromnym gniewem. Chwycił wielki głaz, którym zasłaniał swoją pieczarę. Głaz wyślizgnął mu się z jednej z ręki i wpadł do wody, gdzie leży do dziś. Święty Kamień znajduje się także przy trasie wschodniego szlaku rowerowego Green Velo, wiodącego wzdłuż torów niefunkcjonującej już niestety kolei nadzalewowej. W zeszłym roku swoją działalność rozpoczęła nadzalewowa kolej drezynowa. Dzięki niej na plażę zlokalizowaną przy Świętym Kamieniu można się dostać drezynami rowerowymi. Możemy wybrać dwie trasy: Tolkmicko-Święty Kamień Tolkmicko lub Frombork-Święty Kamień Frombork. Na każdą z tras trzeba zarezerwować niespełna dwie godziny.
Pierwsza źródłowa wzmianka o Łasku pochodzi z tysiąc trzysta sześćdziesiątego szóstego roku i opisuje erygowanie parafii dziesięć lat wcześniej. Prawa miejskie zostały nadane Janowi z Łasku przez króla Władysława Jagiełłę w tysiąc czterysta dwudziestym drugim roku. Swój rozkwit Łask przeżywał w szesnastym wieku, kiedy to właścicielami miasta był słynny ród Łaskich. Najbardziej znany jest Jan Łaski, kanclerz wielki koronny i prymas Polski. Ufundował w swym rodowym mieście kościół wybudowany w pierwszej połowie szesnastego wieku. W skarbcu znajduje się dar Jana Łaskiego, antyfonarze pochodzące z pierwszej połowy szesnastego wieku.
Antyfonarz jest to zbiór pieśni liturgicznych wraz z zapisem nutowym. I tutaj w naszym skarbcu można zajrzeć sobie poniekąd do środka, ponieważ za tymi antyfonarzami są wydrukowane i powiększone karty ze środka. Więc każdy tutaj może spojrzeć, jakie to jest tak naprawdę w środku arcydzieło. Wszystko jest pisane ręcznie. Przepisywaniem świętych ksiąg zajmował się wtedy zakon benedyktynów. No może Państwo kojarzą coś takiego jak, jak przysłowie benedyktyńska praca, czyli ciężka, żmudna. No możemy sobie wyobrazić takiego, takiego skrybę, który gdzieś tam w podpiwniczeniu przepisuje księgi, bez światła, jedynie świeczki, bez okien, tylko otwory gdzieś na te otwory naciągnięte rybie pęcherze. Więc naprawdę bardzo kiepskie warunki, stąd takie przysłowie.
Z taką księgą, którą tutaj widzimy, możemy też skojarzyć jeszcze jedno przysłowie, a mianowicie czytać od deski do deski, ponieważ ten antyfonarz ma drewniane okładki. Na te okładki naciągnięta jest skóra. Skóra oczywiście jest wzmocniona klamrami i metalowymi zdobieniami, więc możemy sobie tylko też myśl, pomyśleć, ile to mogło ważyć. Tutaj z naszych przypuszczeń myślę, że około trzydzieści kilo, więc taka księga oczywiście nie była wystawiana na co dzień do, do użytku.
Świątynię zniszczył pożar w połowie osiemnastego wieku, a przy jej odbudowie zasłużyli się kolejni właściciele, rodzina Załuskich. Szczególny był tu udział infułata Marcina Załuskiego. To między innymi z jego środków kościół odbudowano w dominującym wówczas stylu barokowym. Z kościołem wiąże się legenda o płaskorzeźbie Madonny Łaskiej. Gdy Jan Łaski przebywał w Rzymie w tysiąc pięćset piętnastym roku podczas Soboru Laterańskiego, poprosił papieża Leona Dziesiątego, aby podarował mu przepiękny wizerunek Matki Bożej do budowanej kolegiaty w Łasku. Ojciec Święty zasmucił się i nie był temu chętny. Z pomocą przyszła sama Najświętsza Maryja Panna. Otóż medalion z obu stron wypukły i jednakowo rzeźbiony podzielił się na dwie części. Jedna mogła być podarowana, a druga z tym samym wizerunkiem pozostała w Rzymie. Płaskorzeźbę do dziś można podziwiać w łaskiej kolegiacie. Kolejną historyczną postacią związaną z Łaskiem i twórcą epoki baroku był rzeźbiarz Stanisław Wolnowicz. Wykonywał elementy wyposażenia dla świątyń regionu, zdobywając rozgłos i uznanie na ziemi sieradzkiej i łęczyckiej. Jeden z największych zespołów prac powstał w łaskiej kolegiacie. Niestety ogromny pożar w następnym wieku strawił większość jego prac. Do dzisiaj ocalała jedynie grupa Ukrzyżowanie złożona z krucyfiksu oraz figury Marii i świętego Jana Ewangelisty. Prace te znajdują się po prawej stronie od wejścia do kolegiaty i pochodzą z pierwszej połowy osiemnastego wieku. Kościół pod wezwaniem Świętego Ducha w Łasku, wybudowany z drewna modrzewiowego w tysiąc sześćset sześćdziesiątym szóstym roku. Od tysiąc osiemset jedenastego roku należał do parafii ewangelicko-augsburskiej. Niezwykłe wnętrze, w którym dominuje mozaika muszelkowa, sprawia, że świątynia jest unikatowa w skali kraju. Przez wiele lat kościół stał opuszczony i dopiero na początku lat dziewięćdziesiątych świątynię wyremontowano i dziś jest kościołem garnizonowym.
Niezwykle zasłużony dla miasta jest Grzegorz Jan Zdziewojski, kontrreformator, doktor teologii, absolwent Akademii Krakowskiej i Uniwersytetu La Sapienza. W siedemnastym wieku pełnił obowiązki wikariusza w Łasku. Był on świadkiem ogromnego pożaru, jaki nawiedził Łask w tysiąc sześćset dwudziestym czwartym roku. Spłonęło wówczas całe miasto wraz z pięknym drewnianym ratuszem, który znajdował się w rynku. Opisał to w swoim dziele Opłakiwanie ojczyzny. Po powrocie do Łasku w latach trzydziestych siedemnastego wieku pełnił obowiązki kaznodziei w kościele kolegiackim, a także był sekretarzem miejskim oraz prowadził szkołę parafialną, na którą przeznaczył swoją rodzinną ziemię. W swoich utworach wracał też do Madonny Łaskiej, której sława była już bardzo dobrze znana. Ostatnim dziedzicem ze wspomnianej na samym początku rodziny Załuskich był Teofil, który niestety przystąpił do Konfederacji Targowickiej i był zwolennikiem opcji prorosyjskiej. Dla Łasku pozostawił on jednak cenny dokument ukazujący inne oblicze Teofila jako uzdolnionego organizatora i administratora swoich dóbr. W spisanej przez siebie ordynacji miasta dziedzicznego Łasku z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego roku zawarł szereg przepisów dotyczących wyborów władz miejskich, ochrony przeciwpożarowej czy ogólnego wyglądu miasta. Między innymi na swój koszt zobowiązał się wybrukować łaski rynek. Ordynacja szczęśliwie ocalała i znajduje się obecnie w Łaskim Muzeum. Dawni łascy dziedzice spoczywają we wspólnej mogile na łaskiej nekropolii. Jest też pomnik kanclerza wielkiego koronnego i prymasa Polski Jana Łaskiego, który z placu Jarosława Dąbrowskiego spogląda dumnie na kolegiatę, swoje wielkie dzieło.